Tematem dzisiejszego wykładu jest Oto idę pełnić wolę Twoją, Ojcze. Nowa relacja z Bogiem. Żyjemy w oczekiwaniu na chwalebne przyjście Pana jako Króla i wypełnienie się obiecanego Królestwa, które Kościół wzywa od dwóch tysięcy lat w modlitwie Ojcze Nasz. To temat, który przyciąga uwagę. Ale ponieważ jest to temat bardzo bogaty w treść, na chwilę go przerwiemy, aby przejść do bardziej pilnego i bardziej osobistego dla nas problemu, <clears throat> czyli co powinniśmy czynić. Obecnie odbywa się nasz sąd. Na czym polega ten sąd? Polega on na badaniu, a następnie oddzielaniu tego, co jest prawdą, od tego, co jest fałszem, tego, co jest dobre, od tego, co jest złe, tego, co jest zgodne z wolą Boga, od tego, co nie jest z nią zgodne. Ostatecznie polega on na sprawdzeniu, czy bardziej kochamy prawdę, czy raczej nasze własne ja. Tym jest próba życia. Święty Jan Paweł drugi mówi o konflikcie między dwiema miłościami. Miłością Boga posuniętą aż do wzgardy sobą i miłością siebie posuniętą aż do pogardy Boga. Kto zatem jest twoim Bogiem? Pod koniec naszego życia zostaniemy osądzeni, jak również na końcu historii, Pan dokona sądu ostatecznego. Nie ma bowiem nic zakrytego, co by nie miało być wyjawione, ani nic tajemnego, o czym by się nie miano dowiedzieć. Ale na razie, chwila po chwili, sami dokonujemy sądu nad naszym życiem przez każdą naszą decyzję. Pamiętajmy, że wszystko zawiera jakiś cel oraz posiada powód swojego istnienia. Wszystkie rzeczy zostały stworzone, stworzone przez Boga ze względu na Jego miłość do nas i mają na celu doprowadzić, na, doprowadzić nas do pełnej komunii życia i miłości wraz z Nim.
Tak więc cel, dla którego coś czynimy, czynimy, nadaje wartość wszystkiemu, co istnieje i wszystkiemu, co się nam przytrafia. Święty Paweł mówi w pierwszym liście do Koryntian: Przeto czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek innego czynicie, wszystko na chwałę Bożą czyńcie. Tak więc jeśli cel tego, co czynimy, nie jest zbieżny ani zgodny z celem Boga, to wtedy to, co czynimy, staje się czystą stratą. Jezus mówi w Ewangelii Mateusza: Kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie, i kto nie zbiera ze mną, rozprasza. Jak więc ważne i kluczowe jest zwrócenie uwagi na cel każdej rzeczy i na cel, który nasza intencja nadaje wszystkiemu, co czynimy. W tym, co czynimy, powinniśmy nieustannie zadawać sobie pytanie, dlaczego to czynimy? A raczej, dla kogo to czynimy? Każdego dnia wieczorem możemy sobie zrobić mały rachunek sumienia i zastanowić się, jaka była intencja wszystkiego, co uczyniliśmy w ciągu dnia. Cała sztuka życia polega właśnie na tym, potrafić otrzymać wszystko od Boga i oddać wszystko w ręce Boga. Powinniśmy od-, oddawać Bogu każdą rzecz w każdej chwili, ka-, powinniśmy oddawać Bogu każdą rzecz w każdej chwili, sytuacje, w których się znajduję, rzeczy, które mnie spotykają, wiadomości, które do mnie docierają, rzeczy przyjemne lub rzeczy nieprzyjemne, które mnie spotykają, a których Bóg by nie dopuścił, gdyby nie były dla mojego dobra, gdyby nie miały na celu dobra, gdyby nie miały przynieść dobrych owoców, pod warunkiem, że ja wejdę w tę grę. Bóg je dopuszcza w takim stopniu, w jakim mogą mi pomóc, w jakim mogą wydać owoce i przynieść mi dobro ze względu na ostateczny cel, którym jest zjednoczenie się z Nim. Tak jak już wcześniej Wam mówiłam, jest to tak, wyobraźmy sobie, że powinniśmy prowadzić, grać z Bogiem w ping-ponga. Jak, to jest jak gra w ping-ponga. On nam wysyła piłeczkę, my, my powinniśmy ją nieustannie odbi- odbijać. On wysyła nam swoją miłość w jakiejkolwiek formie, czy to w formie jakiejś pięknej sytuacji, w formie naszego, przez naszego bliźniego, przez to, co nam daje. A my odwzajemniamy tą miłość, odpowiadamy naszą miłością w formie uwielbienia, dziękczynienia, zadośćuczynienia. Czyli to jest jakby, jakby nieustanna gra w ping-ponga. Jeśli przychodzi do mnie list, to nie ma znaczenia, czy listonosz jest sympatyczny, czy nie. Ważna jest wiadomość, która do mnie dociera, oraz ten, który mi ją wysyła. W ten sposób wiele rzeczy dociera do mnie za pomocą przyczyn wtórnych, przez stworzenia, które często nie wiedzą, o co chodzi. Jednak ja muszę wiedzieć, że pochodzą one od Boga i że Bóg czeka na moją odpowiedź. Tym jest moja relacja z Bogiem. Albowiem każdy z nas jest wyjątkowy przed Bogiem. Jeśli ojciec ma dziesięcioro dzieci, każde dziecko jest dla niego wyjątkowe. Z tego powodu każdy z nas przyszedł na świat sam i sam z niego odejdzie. Kiedy nadejdzie nasz czas, nawet jeśli będziemy mieć wokół siebie pięciuset drogich przyjaciół, którzy bardzo nas kochają, nie będą mogli nic dla nas zrobić. Zostaniemy sami. Albo raczej będziemy sam na sam z Bogiem. I jeśli tak jest na początku i na końcu naszego życia, to tak samo jest we wszystkie inne dni. Pod koniec dnia, kiedy opada kurtyna i gasną światła teatru naszego życia, w tym wielkim, pustym teatrze pozostajemy tylko we dwoje. Mój Ojciec Niebieski i ja. W tym momencie wyobrażam sobie, jak siedzi obok mnie, obejmuje mnie i mówi do mnie: Tak więc, mój synu, co dobrego dzisiaj uczyniliśmy? A wszyscy inni? Nie ma ich tutaj, a raczej są kanałami, którymi Bóg zwykle się posługuje, aby dać mi swoją opatrzność, przekazać mi swoje nowiny, swoją miłość. On chce, abym przez te kanały dał Mu moją odpowiedź wdzięczności i miłości. Takie jest zadanie i znaczenie stworzeń, czyli mojego bliźniego. Ojciec od wieczności patrzył na Jezusa i w Nim, w Jego człowieczeństwie, widział całą ludzkość i całe stworzenie. Tak więc znał mnie i kochał jako członka swojej rodziny, swojego ciała mistycznego. I to nie oddzielnie od głowy i wszystkich innych członków ciała.
Istnieje więc osobisty wymiar człowieka, czyli każdy jest wyjątkowy dla Boga i jest sam przed Bogiem. Jeśli ja coś spożywam, to, to nie inny to trawi. Istnieje również drugi wymiar, wymiar społeczny. To, kim jestem i co posiadam, dociera do mnie prawie wyłącznie przez innych, a to, co ja czynię, ma dla innych dobre lub złe konsekwencje. Moja relacja z Bogiem posiada te dwa wymiary. Częścią tej relacji jest mój bliźni, a nawet cała reszta stworzenia. Pomiędzy fizycznym, osobowym ciałem Chrystusa a Jego mistycznym ciałem, Jego Kościołem, istnieje głęboka więź, współzależność. Dlatego wszystko, co nam się przydarza i co czynimy, ma w nim reperkusję i vice versa. To jest powód Jego męki, a także Eucharystii. Wyobraźmy sobie, że między nami a Jezusem, między Jezusem a każdym, każdym stworzeniem, e, każd-, każda nasza myśl jest połączona z myślą Jezusa, jakby, jakby przewodem elektrycznym. E, nasza głowa jest połączona z Jego głową, nasze ręce z Jego rękami, nasze nogi z Jego nogami, nasze serce z Jego sercem. I wtedy cokolwiek my czynimy, to wszystko odbija się w Jezusie. Więc On to czuje, On czuje nasze myśli, jakby były Jego własnymi myślami. On, ka- każde nasze działanie, każdy krok, wszystko, co czynimy, On to w sobie czuje. Więc każdy grzech, który, którego, który my uczyniliśmy, On to w sobie czuje, jakby to był jego, coś, jakby to był jego własny niemal grzech. I to właśnie to jest powód jego męki. To jest powód również Eucharystii, ponieważ w Eucharystii jest zawarte całe jego życie wraz z całą jego męką. I Jezus przy, przyjął to wszystko na siebie i to nasz grzech tak naprawdę zasłonił mu Ojca. Do tego stopnia, że Jezus powiedział na krzyżu: Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił? Bóg go nie opuścił, bo Bóg nie mógł opuścić Jezusa, swojego Syna. Jezus po prostu to odczuwał tak, jakby Ojciec go opuścił, ponieważ to grzech, to, nasz, to nasze grzechy przesłoniły mu Ojca.
Ojciec spojrzał na Jezusa i ujrzał nas, ujrzał nas wszystkich, każdego z nas. Teraz, patrząc na nas, chce ujrzeć w nas swojego jedynego Syna, Jezusa. Chce znaleźć w nas Jezusa wraz z całym Jego ciałem mistycznym, a nawet ze wszystkimi stworzeniami. Chce, abyśmy przyjęli na siebie ciężar wszystkich i wszystkiego, abyśmy objęli wszystkich i wszystko, abyśmy razem z Jezusem i jak Jezus dali Ojcu odpowiedź miłości w imieniu wszystkich i wszystkiego. Wzywa nas do właśnie takiej relacji ze sobą. Z samego rana pierwszą rzeczą, którą możemy uczynić, jest powitanie Jezusa pocałunkiem we wszystkich tabernakulach ziemi, co jest aktem adoracji, dziękczynienia i miłości. Możemy poprosić naszą mamę, aby nas w Niego przybrała i w ten sposób zaprowadziła nas do Ojca, który czeka na nas z tak wielką miłością. Tak uczyniła Rebeka ze swoim najmłodszym synem Jakubem, którego przybrała w szaty najstarszego syna. Kiedy przybywamy do Ojca, możemy Mu powiedzieć wraz z Jezusem: Oto jestem, aby pełnić wolę Twoją, Ojcze. On zaś obejmuje nas i całuje. Potem każe nam usiąść na swoich kolanach i wyciąga piękną księgę, księgę życia, i mówi: Spójrzmy, co mamy dzisiaj do zrobienia. I dziecko bierze swój zeszycik, w którym ma przepisać to, co ojciec ma zapisane w swojej księdze. Jednak mały mówi: nie potrafię tego zrobić. Czynię to bardzo źle, robię dużo plam, wylewam atrament. Wszystko jest pełne błędów. Potem dodaje: pomóż mi. A tata mówi do niego: daj mi swoją rączkę. Tak więc ręka dziecka, tak więc ręką dziecka tata zapisuje wszystko w jednej chwili. Dziecko mówi: jak ładnie, tatusiu, jak dobrze to napisałeś. Ale ojciec odpowiada: nie, synku, jak dobrze napisaliśmy, bo gdybyś nie podał mi ręki, nie mógłbym tego napisać. Otóż już od samego rana Ojciec czeka na nas z tak wielką miłością. Pójdźmy więc do Niego przybrani w Jego Syna razem z Jezusem, tak aby nas rozpoznał, i powiedzmy do Niego: Oto idę pełnić wolę Twoją, Ojcze.
Oprócz osobistej odpowiedzi, On pragnie, abyśmy Mu dali wszystkie adoracje, uwielbienie, chwałę, błogosławieństwo, dziękczynienie oraz miłość, które są Mu winne wszystkie stworzenia. W naszej relacji z Ojcem muszą być obecne wszystkie relacje wszystkich stworzeń. Wszystko bowiem moje jest Twoje, a Twoje jest moje. Co więcej, ponieważ dla Syna prawdziwym dziedzictwem są nie rzeczy Ojca, ale sam Ojciec, więc powie do Ojca: cały jestem Twój, a Ty cały jesteś mój. W tej relacji z Ojcem, jeśli już będziemy w głębiej w tą relację, to bardzo łatwo można <clears throat> rozpoznać działanie Ojca po tym, że widać we wszystkim Jego wspaniałe piękno, Jego działania oraz harmonię. Czasami zdarzają się dziwne zbiegi okoliczności, które jak im się, im lepiej się im przyjrzymy, dostrzegamy, że, że to, to posiada tak wspaniałą harmonię, że to mo- może być tylko działanie Ojca. Dostrzegamy piękno w, w tym, co nam się na co dzień przytrafia. Im, im bardziej się zagłębiamy, dlatego bardzo dużo czasu poświęciłam Wam na wyjaśnienie tej relacji z Ojcem, ponieważ to jest podstawą, żeby w ogóle móc rozpocząć mówić o życiu woli Bożej. Jeszcze chciałam podkreślić jeden aspekt, że zanim w ogóle przejdziemy do, do tych tematów, do życia konkretniej, do życia woli Bożej, istotne są podstawy. Każdy z nas, każdy z nas posiada, jest na in, może być na innym etapie rozwoju duchowego, więc Duch Święty będzie Wam podsuwał różne rzeczy, ale e, tak jak już Wam mówiłam wcześniej, że ojciec Pablo zaleca czytać pierwszy tom i jedenasty, żeby jednocześnie utrwalać podstawy, które do tej pory zna, są znane przez Kościół, znamy przez Kościół, i jednocześnie uczyć się nowości życia woli Bożej. Ale te podstawy są, są bardzo istotne, więc w razie potrzeby, to już zależy od osoby, po, możecie też sięgnąć nawet do, do innej wiedzy, korzystać z, z mistyków, z innych książek, innych świętych, na przykład świętej Faustyny Kowalskiej, szczególnie tych z ostatniego stulecia, Tere, Tereski od Dzieciątka Jezus, Eugenia Ravasio, Conchita Cabrera. Są, są to szczególnie ci ostatni święci z ostatniego stulecia, czy ostatnich dwóch stuleci, mimo że jeszcze nie uczą życia woli Bożej, ponieważ życie woli Bożej jako pierwsza, jako pierwszy, po raz pierwszy zostało przedstawione to przez Luizę i tylko Luizę, tylko w Księdze Nieba jest to zawarte, we wcześniejszych, u wcześniejszych świętych tego jeszcze nie ma, ale te, ci pozostali święty, święci i wszystko, co, cała nauka Kościoła daje nam podstawy przynajmniej czynienia woli Bożej, bo wszyscy, nie, nie, nie tylko Luiza mówi o Bożej, inni święci też mówili o, o woli Bożej, chociaż to jeszcze nie było życie w woli Bożej. Więc zachęcam Was, żeby poznawać przede wszystkim podstawy, ponieważ no, nie możemy nauczyć się latać, jeśli nie, nie potrafimy chodzić, albo nie możemy wstąpić na uczelnię, na uniwersytet czy do szkoły życia woli Bożej, jeśli nie przeszliśmy przez podstawówkę, jeśli nie znamy A B C alfabetu. Więc chciałam Wam zwrócić uwagę na, na właśnie na podstawy, zanim przejdziemy konkretniej do, do wykładów o życia woli Bożej. Zachęcam Was, żebyście niczego nie odrzucali z dotychczasowej wiedzy, ponieważ jest Księga Nieba i wydaje, komuś się może wydawać, że to, co było wcześniej, już jest nieistotne. Tak nie jest. Podstawy i na, nauczanie Kościoła jest bardzo ważne.